Witajcie. Poczuj moc wszechświata w sobie. Poczuj dotyk kropli wody. Poczuj dotyk swych emocji, swego serca, swego piękna. Poczuj, dotknij, utul, wybacz i bądź w harmonii z cudem wszechświata. Bądź w harmonii w sobą, w sobie. Widać, jak ogromny był sztorm. Te sztormy również mamy w swoim życiu. Nie jedna burza, strach, lęk przed tym, co jeszcze nas spotka. Przytul siebie. Każdą cząstkę, którą nie przytulałeś, nie przytulałaś. I rozpuść w miłości wszystko, co ci nie służy. Weź wdech. Napełnij się światłem i mocą. I niech ta uzdrawiająca moc i siła przeniknie każdą cząstkę ciebie. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej. Weź wdech. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej. Weź wydech. Oddychaj i odpuść wszystko, co ci nie służy.
I połącz się z mocą najwyższego, ze źródła płynącą, mocą wiatru, mocą słońca, mocą potęgi wszechświata. I poczuj opiekę Stwórcy każdego dnia. Twój świat wie, co dla ciebie najlepsze. Twój świat wie, co dla ciebie dobre. Twój świat troszczy się o ciebie i o mnie.